Mateusz Kaniowski, razem ze mną Szachta, z którym powinien zrobić tak samo długi wywiad. Niestety dzisiaj nie ma aż takich warunków. Cześć, Szachta.
Siemanko, od razu z góry bym chciał powiedzieć, że nie zrobiłbym sobie takiego długiego wywiadu, bo nie chce mi się na tą chwilę odpowiadać na te brednie, które mówi Denis i tyle. Jeżeli chcesz mnie zapytać na tym wywiadzie o jakieś rzeczy, to mogę się wypowiedzieć. No, tyle.
Ale nie chcesz jakoś bardzo głęboko wchodzić z tego, co widzę.
Nie chcę bardzo, tak, dokładnie, nie chcę bardzo głęboko wchodzić, bo to nie ma sensu, to naprawdę nie ma sensu. Uwierz mi, że to nie ma sensu.
No i widzisz, i tutaj fajnie zacząłeś, bo to jest od razu pytanie, które sobie zadaje każdy, kto to ogląda. Dlaczego według ciebie nie ma to sensu?
No bo z Denisem to jest jak obrzucać się gównem. Ja mam swoje argumenty na to wszystko i ludzie wiedzą, jakie głupoty, jakie rzeczy kurwa robił Denis i ile razy kłamał w różnych, przeróżnych sytuacjach. Także nie chce mi się po prostu obrzucać gównem, bo ja powiem tak, a on powie nie, jest inaczej, wiesz co chodzi, no i co to jakbyś, no obrzucał się gównem, no a nie chcę po prostu wchodzić w to, nie? Nie chcę po prostu wchodzić, nie chce mi się po prostu wchodzić, nie chce mi się odpowiadać na te brednie, które mówi Denis.
Ale to uważasz, że przez tę godzinę i 40 minut cały czas mówił brednie?
Tak, większe rzeczy mówił brednie oczywiście, albo dopowiadał sobie coś, albo coś tam, jakąś tam historię miał i sobie ją dopowiadał, mówił, domawiał sobie jakieś tam kurcze rzeczy. No.
Tylko widzisz, bo tutaj na przykład oglądałem cały wasz panel właśnie specjalnie, wiesz, jak zawsze przeprowadzam wywiady, to puściłem, żeby obejrzeć.
No wiadomo, tak.
No i tutaj Dawid potwierdził wersję Denisa i powiedział ci, że Denis powiedział całą prawdę na temat waszej kłótni.
No nie, oczywiście, że nie. Ja powiedziałem, że Denis narobił takie rzeczy, a nie innymi. To było przed tą aferą klamkową, zrobił, mówił naprawdę obrzydliwe rzeczy na mnie, robił naszym przyjaciołom naprawdę bardzo złe rzeczy i po prostu miarka się przebrała, tak? Miarka się przebrała. Nie mogłem po prostu stanąć. Ja wiem, że Crazy może mieć o to do mnie żal, no ale ja postąpiłem tak, jak postąpiłem i myślę, że postąpiłem słusznie, odbijając po prostu od Denisa, nie?
Okej, ale to uważasz, że Dawid też mija się z prawdą? No bo on tak jakby potwierdził tutaj na panelu wersję Denisa, że wasza początek kłótni.
Tak, no mówię, no tak, no on myśli, że ktoś mi kazał wybrać i ja wybrałem, ale tak nie było i tak jak on mówi, że każdy Toruń o tym wie, no to każdy z mojego środowiska też o tym wie, że tak nie było, że ktoś mi kazał wybierać.
Wiesz co, bo bardzo mnie zaciekawiło, ciężko jest chronologicznie to wszystko ustawić, ale Denis podczas tej rozmowy powiedział, że was jest tylko czterech ludzi, z którymi on ma konflikt, że z całym Toruniem nie ma z nikim, tylko ma z waszą czwórką.
No nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, o komu chodzi.
Okej.
Nie mam pojęcia, o komu, naprawdę nie mam, on ma tylu wrogów, że ja nie mam pojęcia, o kogo mu chodzi.
Natomiast wiesz co?
Na pewno w tej czwórce jestem jak, to jest dalej, nie mam zielonego pojęcia.
On tam wymieniał z ksyw, ale to już nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że powiedzieć właśnie, że ma wielu wrogów, a Denis stwierdził, że są tylko cztery osoby. I to chciałem właśnie dowiedzieć się od ciebie, bo to jest najdziwniejsze, nie?
No to tak twierdzi Denis, no okej, no to jeżeli tak twierdzi Denis, no to ja nie mam co tutaj dodawać, no kurwa, no nie mam co tu dodawać.
Czyli twoim zdaniem on ma dużo więcej wrogów, tak?
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Każdy ma zdanie o nim jedno.
Okej, on też powiedział w tym wywiadzie coś takiego, że w Toruniu no tylko wy jesteście tymi wrogami, a że tak to wszyscy są w porządku.
No, każdy go lubi, jest zajebiście, nawet na mieście ktoś szedł i mówi: Denis, kurwa, zajebiście, nawet zelany ktoś szedł, Denis mówi zajebiście, walcz, tam rób swoje, nie wiem, co on tam gadał, że ktoś mu coś gadał.
Robisz sobie teraz z niego jaja.
Nie no, robię sobie z niego jaja, no stary, no co ja mam ci dalej mówić?
Mam wrażenie, że posiadasz taką postawę, wedle której chcesz tak jakby zagłuszyć ten temat ciszą <laughs> i śmiechem.
Kurwa, nie, uwierz mi, że nie, uwierz mi, że nie mam dosyć tego i kurwa, sam go wypunktowałeś, jeśli chodzi o to, co Denis robi i o co mogą mieć do niego ludzie pretensje.
Nie chcesz tak wejść w tą polemikę. Znaczy, ja przede wszystkim chciałem dać głos Denisowi, żeby mógł się wypowiedzieć. Obejrzałeś całość? Od deski do deski?
Oglądałem całość od 13 do 20, bo nie mogłem tego słuchać do końca, przerywałem cały czas, no to tak to wyglądało.
Ale że tak się gotowałeś?
Mówię, nie, no ogólnie tu gdzieś coś musiałem zrobić, tu musiałem gdzieś iść, no i mówię, tak parę dobrych godzin oglądałem ten wywiad. Nie interesował mnie jakoś zbytnio, co on ma do powiedzenia, ci powiem tak szczerze.
I jakieś jeszcze... Okej, a jakieś wnioski na podstawie tych właśnie 7 godzin oglądania tego materiału?
7 godzin oglądania tego materiału, wnioski takie, że potwierdza mnie w tym, że jest strasznym konfabulantem po prostu.
Już od 13 do 20. Konfabulantem. Czyli rozumiem...
Mitomanem, przepraszam.
No zapytałem go, czy jest mitomanem, słyszałeś pewnie, mam nadzieję, że się nic nie stało. Zapytałem, czy ma problem z mitomanią, powiedział absolutnie, że nie.
Zapytałeś, dokładnie, no bo to jest normalne i każdy o tym wie, że ma. No on mówi, że nie, absolutnie, że nie, no.
Natomiast nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, słuchaj, no ja jestem dziennikarzem i ja zadaję pytania, więc
A ty uważasz, że ma, czy nie? No spoko. No nie będę się pytał, ale każdy sobie może ocenić.
słuchaj, powiem ci szczerze, że poznanie perspektywy Denisa uważam, że też jest ważne w tym wszystkim, w tym całym waszym konflikcie. I powiem ci, że Denis też w oczach wielu ludzi wypadł dobrze w tym wywiadzie, bo ja też przeczytałem, myślę, że prawie wszystkie komentarze, bo byłem bardzo ciekawy, bo to jest taka, wiesz, specyficzna sytuacja. No i oczywiście dużo osób się z niego śmieje i dużo osób go ciśnie, ale jest też grupa ludzi, która no, jest mocno za nim, która napisała, że Denis, fajnie, że przedstawiłeś, jak to wyglądało naprawdę.
Okej, no, dokładnie. Fajnie, że obstawiliście, jak to wygląda naprawdę. Nie mam nic do tego. Jeżeli wierzą mu, okej, niech mu wierzą. Co ja mam powiedzieć, że to jest takie kurwa, no mówię, no to jest Denis, nie? To jest Denis. Ja, kurwa, no nawet nie mam słów, co mam ci powiedzieć. No dla mnie, no co mam ci, no mówię, no brak mi słów, naprawdę brak mi słów.
Dobrze.
Jeżeli mu wierzą, niech mu wierzą, okej, nie mam z tym najmniejszego problemu.
Natomiast chciałem przypomnieć jedną bardzo ważną rzecz. Zapytaj jaką?
I jaką? <laughs>
Taką, że Denis powiedział, że da wszystkim szansę, jeżeli przeproszą, na samym początku.
O, Denis, łaskawy.
Czy rozpatrywałeś taką sytuację?
Łaskawy jest, łaskawy, łaskawy. Może jeszcze, a dla mnie jest ta szansa?
Z tego, co zrozumiałem, to
Czy dla mnie nie ma tej szansy? Jest dla wszystkich?
Jak jest dla wszystkich, to zastanowię
Czyli rozumiem, że pytasz, czy Denis zaakceptuje twoje przeprosiny.
się. Tak, no jeżeli jest tak łaskawy dla wszystkich, to może dla mnie też będzie łaskawy. No zastanowię się, zastanowię się.
Trzeba będzie zapytać, ale tak całkiem serio. Denis na samym końcu powiedział, że chciałby z tobą konferencji, chciałby z tobą walki.
No.
Ty ostatnio powiedziałeś mi na wywiadzie, dokładnie zapamiętałem, że nie mówisz, że nie za wszystkie skarby świata, bo ja tak najpierw powiedziałeś, że nie, potem zapytałem za wszystkie skarby świata i powiedziałeś, że nie mówisz, że na 100% nie. Czy ty wziąłbyś z nim tę walkę?
Na tą chwilę mówię ci, że nie. Na tą chwilę nie. Co będzie dalej? Nie wiem, nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie. Na tą chwilę nie. I patrząc z perspektywy czasu...
Ale to co by się musiało zmienić? To chodzi o pieniądze czy o co?
Nie, właśnie to nie chodzi o pieniądze.
A o co?
Nie, to chodzi o moje po prostu zasady, o moją po prostu głowę, nie? Do tego.
No Bartek, trochę to rozwiń, bo to jest bardzo ciekawe.
No nie, no o moje zasady, no nie chcę po prostu dać mu zarobić pieniędzy, nie chcę mu dać się, no on jest znany z pierdolenia głupot, on jest znany z tego, że będzie konfabulował, że będzie mitomanił i nie chce mi się babrać w tym gównie, powiem tak. To tak w skrócie, tak w skrócie.
No tak, ale zostawiasz furtkę i to mnie właśnie zastanawia.
No zostawiam furtkę, no słuchaj, furteczka zawsze może być delikatnie, delikatnie uchylona na jakieś krytyczne sytuacje, tak?
Co tam jest z tą furtką?
No bo wiadomo, jeśli chodzi o tą walkę, no to bo wiadomo, to jest walka bardzo mocno kasowa. Nie wiadomo, co w życiu może się zdarzyć, naprawdę nie wiadomo, co w życiu może się zdarzyć. Może kiedyś pomyślę, dobra, bierzemy tą walkę za fajne pieniądze, zrobimy to, co mamy zrobić i tyle. Ale, no mówię, ale...
Denis w jednym temacie powiedział mi, zapytaj Szachtę, jak będziesz robił z nim wywiad. Teraz mi się przypomniało. I tu chciałem zapytać, bo przede wszystkim ja się czuję bardzo niekomfortowo z tym, że tak dużo tematów w rozmowie z Denisem zajął Tyson, z którym ja nigdy nie rozmawiałem i nie mam też sposobności porozmawiać przez to, że wiadomo jak jest.
Nie, ja ci powiem, Kaniu, nie chcę się wypowiadać na jego temat i ciebie też bym prosił. Nie ma go, nie może się obronić, nie może powiedzieć słowa, dlatego nie chcę po prostu wypowiadać się na jego temat.
Właśnie dlatego... Okej, ale pytanie Denisa nie do końca tego dotyczyło. On powiedział, że raz cię uratował. Właśnie przed kilkoma osobami, między innymi przed Tysonem, że mieli ci zrobić krzywdę.
Nie, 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 nikt nie miał mi zrobić krzywdy. Faktycznie miał rację na tamtą, mówił o tym, była sytuacja, ale to była lewa sytuacja, która została bardzo szybko wyjaśniona i Denis dobrze o tym wie. I to nie było miejsca, że ktoś chciał mnie rozjebać, ktoś chciał mi coś zrobić. Nie było miejsca kompletnie.
Bo Denis przedstawił to tak,
No to jest, mówię, właśnie to jest takie mitomania, że coś tam coś jest, ale on to wyolbrzymia i obraca na swoją stronę, nie?
że to on ci dał telefon, skontaktował cię i wtedy się przeprosiłeś, się dogadaliście.
Nie. Nie, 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 wcale, że nie.
Dobrze. Z tego, co zrozumiałem, to dzisiaj Szachta nie podał ci... Szachta. Dawid Załęcki nie podał ci ręki. Czy to zabolało? Troszeczkę cię, nie wiem, zbiło z tropu, sprawiło ci smutek?
Nie, troszeczkę, troszeczkę wiadomo, że jest jakiś tam żal o to, ale to jest jego wybór, tak? To jest jego wybór, nie chciał podać ręki. Okej.
A skoro mówisz, że Denis Załęcki mitomani, a Dawid potwierdza jego wersję zdarzeń, to też możesz powiedzieć, że Dawid...
Nie, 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 tak, no akurat jeśli chodzi o ten temat, no to ja jestem pewien, jaki ja jestem pewien, że nikt mi nie kazał wybierać. Crazy jest pewien, że ktoś mi kazał wybierać, ale nie kazał mi nic wybierać, więc mówię, to jest Crazy'ego przekonanie, tak?
Okej. I już ostatni temat. Podobno jesteś świetnym aktorem.
Aktorem jestem świetnym.
Tak twierdzi Denis i tak powiedział dzisiaj Dawid.
Tak twierdzi ten. Ja nie uważam, żeby był świetnym aktorem. Ja powiem tak, każdy się zmienia, każdy dorasta, każdy dojrzewa i tyle. No i boli niektórych to, że jestem inny po prostu, boli to niektórych, mocno boli. No ale no życie, życie.
Ewoluowałeś aż tak bardzo, twoim zdaniem?
Uważam, że tak. Konio, znasz mnie prywatnie, może nie wiem, czy znasz mnie prywatnie, ale
No znam cię z tego środowiska, tak.
znasz mnie i czy ja jestem inny? Czy ja jestem inny? Jeśli chodzi, no ogólnie, jeśli chodzi, jestem, ale to uważasz, że to jest aktorstwo, czy to jest po prostu moja przemiana?
W tym momencie jesteś dużo spokojniejszy. Chcesz znać prawdziwą odpowiedź z moich ust?
Tak, oczywiście.
Uważam, że gdybyś miał rywala, którego nie lubisz bardzo, to byłbyś taki, jaki widziałem cię przez parę lat, ale ponieważ jest ci głupio,
To samo powiedziałem.
na walkę z Dawidem, którego znasz od kiedy byłeś dzieckiem, dorastałeś przy Dawidzie i tak dalej, to dlatego się tak zachowujesz,
Oczywiście, oczywiście, że tak. Nie z szacunku do Dawida nie będziemy na pewno się obrzucać gównem i nie będziemy się obrażać od najgorszych, nie? To jest normalne.
ale myślę też,
Walczyłem z Józefem, też się nie obrażaliśmy. Walczyłem z Alanem, na drugą walkę też nie było jakiejś większej obrazy. A walczyłem z Mindą i była kurwa jazda.
ale myślę też, że poczytałeś komentarze od ludzi, którzy cię propsowali przy ostatnich galach, przy tym jak zacząłeś być prowadzącym i tak dalej.
Fajnie, cieszę się, to jest,
I właśnie z tego względu, czekaj, dokończę.
no.
I z tego względu uważam, że też dostosowałeś się pod to, czego ludzie chcą oglądać, co jest w jakiś sposób też naturalne, że chcesz być po prostu lubiany, tak?
Ale propsowali mnie, bo byłem jakiś, tak? To nie jest tak, że propsowali mnie, bo zobaczyli, jaki ja jestem, tak? Naprawdę, że jestem normalny, w porządku chłopak. I dlatego mnie propsowali.
Wiesz, ja nie mówię, że nie. Ja mówię tylko, że pytasz mnie o zmiany, czy się zmieniłeś. Uważam, że mogło cię też zmienić po prostu to, że zobaczyłeś, czego chcieliby ludzie w twoim wykonaniu.
Nie, no wcale, że nie, no bo ja jestem wszędzie taki, ja jestem wszędzie taki, ja się zmieniłem. Moje życie wygląda teraz całkiem inaczej niż wyglądało parę lat temu. Całkiem inaczej, jestem inną osobą i tyle. Jestem inną osobą.
Okej.
Jeśli chodzi o to, co robiłem kiedyś, no to głupie rzeczy robiłem, bardzo głupie rzeczy, ale dojrzałem do tego, dojrzałem do tego.
Czyli poza kamerami ty już nie robisz tych głupich rzeczy?
No nie robię już głupich rzeczy, jestem normalnym gościem tak naprawdę, tak? Jestem normalnym gościem, który nie robi głupot w życiu.
No to gratuluję.
I tyle, a nie, że pod publikę to robię, no nie, bo nie.
I ostatni temat, Instastory Denisa. Czy chcesz się jakoś odnieść?
Instastory Denisa. No to jest większy temat. Ja też tutaj, jeśli chodzi o tą sytuację, to nie na story Denisa, tylko ogólnie bym chciał przeprosić ludzi za to, że źle sformułowałem słowa. Nie powinienem powiedzieć płachta, tylko powinienem powiedzieć frajerski list, bo widziałem jakiś frajerski list i tutaj, jeżeli obraziłem ludzi, to mogę za to przeprosić. Ale mówię, ja na tamtą chwilę, co rozmawialiśmy na tym TikToku, to chodziło mi o ten frajerski list. Powiedziałem, że to płachta i za to przepraszam, bo nie powinienem powiedzieć, że to płachta, tylko powinienem powiedzieć, że to frajerski list. I tyle.
Ale list czyj i kogo?
No to już głębsze jest, nie będę tutaj rozwijał, ci co mają wiedzieć, to wiedzą.
Znaczy, wiesz co, bo ja tego TikToka nie widziałem, dlatego cię dopytam.
Okej, ale dlatego mówię, to już
Ale czy to ma coś wspólnego z Denisem, ten list?
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
Okej.
Tutaj kto ma wiedzieć, ten wie i tyle.
<laughs> Zakończyłeś to bardzo prawilnie. Kto ma wiedzieć, to wie.
No bo to jest akurat temat, który chciałem po prostu wyjaśnić, żeby ludzie mieli jasność co do tej sprawy.
Dobrze, dziękuję bardzo, Szachta, wszystkiego dobrego.